dwudziestego piątego września Soła Oświęcim zmierzyła się na własnym boisku z liderem tegorocznych rozgrywek Ligi Okręgowej K S Chełmek. Tym razem w wyjściowej jedenastce Soły zagrali na bramce Łukasz Nowak, dalej Bartłomiej Sałapatek, Oskar Kyrcz, Sebastian Baluś, Bartłomiej Mika, Wiesław Hałat, Tomasz Borowczyk, Adam Janeczko, Wojciech Jamróz, Bartłomiej Jasiński i Grzegorz Rajman. Gospodarze już w trzeciej minucie objęli prowadzenie. Najpierw Grzegorz Rajman oddał strzał na bramkę Chełmka, a dobitka Wiesława Hałata dopełniła reszty. W siódmej minucie z dystansu spróbował Borowczyk, ale piłka minęła bramkę Żołneczki. W dwunastej minucie drużyna gości wykonywała rzut wolny, piłka wysokim lobem szybowała w stronę bramki, ale Nowak przeniósł ją nad poprzeczką. Chełmek próbował ze stałych fragmentów gry, ale piłka mijała bramkę. W trzydziestej trzeciej minucie Adam Janeczko wykonuje rzut rożny, głową strzela Jasiński, ale piłka trafia w boczną siatkę. Siedem minut później rzut wolny dla Soły i Wiesław Hałat bliski zdobycia drugiego gola dla Oświęcimia. W czterdziestej drugiej minucie rożny dla Chełmka, ale strzał zawodnika gości znów mija bramkę. Pierwsza połowa zakończyła się jednobramkowym prowadzeniem Solarzy. Już na początku drugiej części z prawej strony piłkę w stronę bramki posyła Wiesław Hałat, a ta opada nad poprzeczką. Soła dalej w natarciu. Oskar Kyrcz do Jasińskiego, ten źle składa się do strzału, jeszcze próbuje Rajman, ale piłka nie trafia do siatki. W pięćdziesiątej szóstej minucie nożycami próbuje Jasiński, ale nie trafia w piłkę. Siedem minut później Soła wznawia z autu, nieprzepisowo zatrzymywany Jasiński i sędzia dyktuje jedenastkę. Do rzutu karnego podchodzi Janeczko i jest już dwa zero dla Soły.
Soła kontrolowała przebieg spotkania. Chełmek jakby bez przekonania próbował ze stałych fragmentów gry. W osiemdziesiątej czwartej minucie po błędzie Sebastiana Balusia bliski zdobycia goli był Dawid Chylaszek. Dwie minuty później Chełmek lewym skrzydłem, ale piłkę łapie Łukasz Nowak. Chwilę później przed szansą stanął Mateusz Wójcikiewicz, ale nie wykorzystał wyśmienitej okazji. Tak więc spotkanie Soły z Chełmkiem zakończyło się wynikiem dwa do zera dla gospodarzy. dwa zero z Chełmkiem, kto spodziewał się takiego wyniku?
Ja powiem tak, w końcu ten dzień, co mieliśmy się odblokować na swoim stadionie, musiał nastąpić. Ja się cieszę, że to nastąpiło z Chełmkiem. Mocny, wiadomo, mocny rywal, ale my ustawiliśmy taktycznie bardzo dobrze w pierwszej połowie, w drugiej połowie kontrolowaliśmy, kontrolowaliśmy spotkanie, czyhaliśmy też na kontrę, rzut karny ewidentny. Nawet widziałem to z własnej połowy, ewidentnie przytrzymał naszego zawodnika, należał się dwa zero. No i do końca spotkania spokojnie kontrolowaliśmy spotkanie i zasłużenie wygraliśmy dwa do zera.
No właśnie, szybka bramka pozwoliła wam grać spokojnie, ale trzeba powiedzieć, że piłkarze Chełmka byli troszeczkę szybsi w pierwszej połowie.
No nie ma co ukrywać, nasza taktyka na to spotkanie wyglądała troszkę inaczej. Nie chcieliśmy tak jak we wcześniejszych meczach u siebie po prostu ruszyć się, jak to się mówi, na rywala od początku. Chcieliśmy spokojnie przyjąć rywala, skontrować tak jak to drużyny robiły, jak do nas przyjeżdżali, im się to udało. Szybka bramka zadecydowała o tym, że później spokojnie mogliśmy kontrolować to spotkanie aż do końca.
No właśnie, fajnie kontrolowałeś tą grę w obronie. Tak praktycznie Chełmek nie miał żadnej takiej stuprocentowej sytuacji.
No nie ma się co oszukiwać, no akurat dzisiaj wyszło tak, że Chełmek nie miał ani jednej stuprocentowej okazji. Może jedynie tam z rzutu rożnego raz było, ale to nie było sto procent. Ja się cieszę, że na zero w tyłach trzy punkty w końcu Oświęcimy na własnym stadionie i mogę zapowiedzieć od razu, zapraszam wszystkich kibiców na, za tydzień na spotkanie derbowe z Unią Oświęcim na stadionie Unii i mogę powiedzieć ze swojej strony, że nie odpuścimy i zdobędziemy trzy punkty.
No mecz się na pewno bardzo dobrze dla nas ułożył. Bramka Wiesia Hałata po prostu nam pozwoliła grać, grać spokojnie od tyłu i, i, i po prostu nie wychodzi, nie wychodzi za bardzo do przodu, prawda? Mieliśmy jeden zero, mogliśmy pozwolić Chełmkowi, żeby się wyszalał i tak pierwsza połowa wyglądała.
Właśnie tak pytaliśmy Sałapatka, to Chełmek był troszeczkę szybszy, było widać, ale wy, jakby ta bramka pomogła wam grać spokojnie i grać swoje.
No, na pewno nie mogliśmy się odkryć, bo wiedzieliśmy, że Chełmek potrafi grać w piłkę i no tak jak mówię, na początku bramka strzelona, później mądre przesuwanie się, nie pozwoliliśmy Chełmkowi po prostu do, do stworzenia jakichś tam dogodnych sytuacji, prawda? I udało się to pierwsza połowa, druga połowa również mądrze, strzelona bramka później z karnego, no i mecz wygrany.
Chwaliliśmy Bartłomieja Sałapatka, że obrona praktycznie Chełmek nie miał żadnej stuprocentowej sytuacji.
E, tak, to prawda, Bartek, ale cała, cała obrona zagrała dobrze, bo czy, czy Sebastian Baloś, czy Oskar Kercz, prawda, czy, czy, czy Mika. E, naprawdę w ogóle Można powiedzieć, że cały zespół zagrał dobrze, na pewno dużo zdrowia zostawił tutaj dzisiaj na boisku, ale to się opłaciło, bo wygraliśmy mecz i...
Ale troszeczkę Jasiński jakby był wolniejszy dzisiaj.
To znaczy, czy był wolniejszy? No, Jasiu też nie jest sprinterem i Jasiu ma inne założenia i, i po prostu zrobił karnego. W innych meczach powiedzmy też nie błyszczał, strzelał bramki, prawda? Napastnika się rozlicza z bramy. Każdy zawodnik pracuje na cały zespół i Jasiu dzisiaj też zapracował, prawda? Zrobił karnego, strzeliliśmy na dwa zero. Także
Bartek już zaprosi, zaprosił kibiców na derby, może trener?
no na pewno zapraszam na derby, na pewno będziemy grać o zwycięstwo i myślę, że zejdziemy zadowoleni.